Seszele to archipelag ponad stu wysp rozrzuconych po Oceanie Indyjskim, które przez wielu uważane są za prawdziwy raj na ziemi. Krystalicznie czysta woda, granitowe skały i jedne z najpiękniejszych plaż świata sprawiają, że to marzenie wielu podróżników. Mahe jest największą z wysp Seszeli i to tutaj znajduje się międzynarodowe lotnisko, dlatego dla większości turystów właśnie ona jest pierwszym przystankiem po przylocie. My jednak zwiedzaliśmy Mahe na końcu naszej podróży, po wcześniejszym pobycie na Praslin i La Digue. Zrobiliśmy tak celowo, żeby ostatnie dni spędzić spokojnie, bez konieczności przemieszczania się między wyspami przed lotem powrotnym.
Cześć, witajcie na Mahe, czyli największej wyspie Seszeli. Pogoda niezbyt nam dopisuje, ale postaramy się zobaczyć i pokazać Wam jak najwięcej z tutejszych atrakcji.
Będą to oczywiście rajskie plaże, wspomnimy też o trekkingach górskich, pokażemy Wam Victorię, czyli najmniejszą stolicę Afryki, a także co nieco z miejsc kulturalnych Seszeli, jak Centrum Rzemiosła czy destylarnię rumu. Na koniec polecimy Wam również pensjonat, w którym się zatrzymaliśmy. Atrakcje seszelskich wysp tradycyjnie zaczniemy omawiać, poczynając od ich rajskich plaż. Najbardziej znana plaża Mahe to Beau Vallon, położona na północnym zachodzie wyspy. Szeroka, piaszczysta, z łagodnym zejściem do oceanu, idealna zarówno do pływania, jak i do oglądania zachodów słońca. Wzdłuż plaży znajdziemy liczne bary, restauracje, wypożyczalnie sprzętu wodnego i sklepy. To tętniące życiem miejsce, które mimo wszystko zachowuje swój spokojny, seszelski charakter. Przy tej plaży mieliśmy nasze noclegi w Beach Cottages, o czym powiemy w dalszej części tego filmu. Położona na wschodnim wybrzeżu Mahe plaża Anse Royale składa się z kilku mniejszych odcinków piasku połączonych ze sobą i nawet w sezonie nie jest zatłoczona. Położona jest w zatoce chronionej przez rafę koralową. Dzięki temu woda jest tu spokojna i teoretycznie idealna do snorklingu. Jednak podczas naszego pływania z rurką nie znaleźliśmy pod wodą prawie nic. A na pewno nic ciekawego. Dlatego z naszej strony nie polecamy tego miejsca na snorkling. Grand Anse jest dzika, rozległa i otoczona górami.
To zupełnie inny klimat niż Beau Vallon. Nie ma tu infrastruktury, a fale bywają wysokie, więc nie zawsze można się kąpać. To jednak podobno jedna z najbardziej fotogenicznych plaż Mahe, idealna na spacery i zdjęcia o zachodzie słońca. Podobno, bo kiedy my dojechaliśmy na miejsce, rozpadał się deszcz i z plażowania nic nie wyszło. Petite Anse to luksusowa, ale dostępna dla wszystkich plaża przy hotelu Four Seasons. Dojście wymaga krótkiego spaceru przez teren resortu, ale warto. Piasek jest tu niemal biały, a woda krystalicznie czysta. To świetne miejsce do snorklingu, a w tygodniu często bywa tu niemal pusto. Zabronione jest tu latanie dronem, jednak udało mi się zrobić kilka ujęć, startując z pobliskiej Anse Soleil. Anse Soleil leży tuż obok Petite Anse, ale ma zupełnie inny klimat, bardziej lokalny i kameralny. Plaża jest mniejsza, otoczona zielenią i skałami, a przy niej działa świetna restauracja, w której można zjeść świeżą rybę z widokiem na ocean. To idealne miejsce na spokojny dzień z dala od zgiełku. Anse Intendance to jedna z najbardziej spektakularnych plaż na całych Seszelach. Wysokie fale, dzika sceneria i brak infrastruktury, poza niewielkim drink barem w krzakach, nadają jej wyjątkowy charakter. W sezonie lęgowym można tu spotkać żółwie składające jaja. To plaża, która robi ogromne wrażenie, surowa i piękna w swojej naturalnej formie. Mahe to również raj dla miłośników natury i pieszych wędrówek. Niestety podczas naszego pobytu pogoda nie dopisała. Przez kilka dni co chwilę padał deszcz, więc musieliśmy odpuścić trekkingi. Ale warto o nich wspomnieć, bo są jednymi z najciekawszych na całych Seszelach.
Na Mahe znajdziecie dużo szlaków trekkingowych. Jednym z nich jest Copolia Nature Trail, który właśnie próbowaliśmy rozpocząć. Niestety przez pogodę odpuszczamy.
Zapraszamy do innego kanału, Herbatka na szczycie, gdzie fajne, fajnie pokazane są trekkingi po Mahe.
Anse Major Trail to szlak prowadzący przez tropikalną roślinność i granitowe skały do ukrytej plaży dostępnej tylko pieszo lub łodzią. Trasa nie jest długa, ale widoki są spektakularne. Turkusowa woda i zielone zbocza kontrastujące z szarym granitem. Na końcu czeka nagroda, mała zatoczka, w której można odpocząć praktycznie w samotności. Copolia Trail to jeden z najpopularniejszych szlaków trekkingowych na Mahe. W niecałą godzinę wspinaczki przez las deszczowy można dotrzeć na punkt widokowy z panoramą Wiktorii i wschodniego wybrzeża. W pogodne dni widać nawet wyspy Praslin i La Digue. Trasa nie jest trudna, ale miejscami stroma. Dobre buty to podstawa. Morne Seychellois Trail to najdłuższy i najbardziej wymagający szlak na Mahe, prowadzący na najwyższy szczyt Seszeli, Morne Seychellois, który ma ponad dziewięćset metrów wysokości. Po drodze można zobaczyć endemiczne gatunki roślin i ptaków, a na szczycie, przy dobrej pogodzie, rozciąga się widok na całą wyspę. To idealny wybór dla osób szukających przygody i ciszy i mających dobrą kondycję. Wiktoria to najmniejsza stolica Afryki, ale pełna życia i kolorów. Na zwiedzanie wystarczy kilka godzin, ale warto je dobrze wykorzystać. Znajduje się tu jedyna świątynia hinduistyczna na Seszelach z bogato zdobioną wieżą w stylu typowym dla południowych Indii. Jej kolorowe figury bóstw kontrastują z otaczającą zielenią i kolonialną zabudową Wiktorii. To miejsce wyjątkowe, pokazujące wielokulturowy charakter wysp. Jednym z symboli stolicy jest Victoria Clock Tower, zegar z tysiąc dziewięćset trzeciego roku inspirowany londyńskim Little Benem, stojącym nieopodal Victoria Station. Choć często nazywany jest mini Big Benem, w rzeczywistości jest kopią jego mniejszego odpowiednika i upamiętnia moment, gdy Seszele stały się osobną kolonią, niezależną od Mauritiusa. Dziś to serce Wiktorii i punkt orientacyjny dla wszystkich spacerujących po stolicy. Przechadzając się po Wiktorii, warto zwrócić uwagę na dwa pomniki, które symbolizują jedność narodu i historię Seszeli. Bicentenary Monument powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku z okazji dwustulecia założenia Wiktorii.
Trzy białe skrzydła symbolizują Afrykę, Europę i Azję, kontynenty, z których wywodzą się przodkowie mieszkańców Seszeli. A Unity Monument to rzeźba przedstawiająca cztery skrzydła, które symbolizują cztery filary gospodarki Seszeli: turystykę, rolnictwo, rybołówstwo i drobną przedsiębiorczość. Pomnik został wzniesiony, by podkreślić znaczenie równowagi między tymi sektorami dla rozwoju kraju. Ale naszym zdaniem miejscem, na które należy przeznaczyć najwięcej czasu w Wiktorii, jest Victoria Botanical Gardens. To jedno z najpiękniejszych i najspokojniejszych miejsc w stolicy. Ogród botaniczny powstał ponad sto dwadzieścia lat temu i dziś zajmuje kilka hektarów tropikalnej zieleni. Można tu zobaczyć palmy coco de mer, które rosną naturalnie tylko na Seszelach, oraz ogromne żółwie olbrzymie z Aldabry, które są trochę stłoczone w swojej zagrodzie. W ogrodzie rosną też egzotyczne orchidee i drzewa przyprawowe, cynamon, gałka muszkatołowa czy wanilia. To świetne miejsce, żeby odpocząć od zgiełku miasta i jednocześnie poznać roślinność archipelagu. Mahe to nie tylko plaże i przyroda, to także centrum kultury i życia codziennego Seszeli. Warto poświęcić chwilę, by poznać lokalne rzemiosło, tradycje i smaki, które najbardziej oddają charakter tej wyspy. Craft Village to kompleks kilku tradycyjnych domków kreolskich, w których lokalni rzemieślnicy sprzedają swoje wyroby. Można tu kupić ręcznie robione pamiątki, obrazy, rzeźby czy biżuterię z muszli. Ale bez obaw, nie ma tu żadnego naciągania ani presji, żeby coś kupić. Na Seszelach w tym temacie panuje naprawdę wysoka kultura. Całość ma bardzo spokojną atmosferę i pozwala podejrzeć, jak wygląda codzienna praca lokalnych artystów. To idealna alternatywa dla typowych turystycznych sklepików. Przed wjazdem do Craft Village znajduje się też fajna restauracja, z której skorzystaliśmy, Maison Marengo. Ceny były rozsądne, a jedzenie smaczne, także polecamy. Zjedliśmy tu nasz ostatni posiłek na Seszelach.
Takamaka Rum Distillery to miejsce obowiązkowe dla miłośników rumu. Destylarnia działa w zabytkowym kolonialnym domu otoczonym palmami i prowadzi degustację lokalnego rumu produkowanego z trzciny cukrowej rosnącej na Mahe. Można poznać cały proces, od fermentacji po butelkowanie, a na koniec spróbować różnych wersji rumu, w tym słynnego Takamaka Spiced. Będąc w destylarni, warto też zwiedzić tutejszy tropikalny ogród i odwiedzić żółwie Aldabra, zamknięte w niestety małej zagrodzie. Wizyta tutaj to świetne połączenie historii, smaku i relaksu. Podczas naszego pobytu na Mahe zatrzymaliśmy się w Beach Cottages w Bel Ombre, niedaleko plaży Beau Vallon. To kameralne miejsce prowadzone przez lokalną rodzinę z domkami położonymi tuż przy samej plaży. Podobno tutejsza prywatna zatoczka jest też dobra na snorkling. Jednak nam, ze względu na kapryśną pogodę i czas zajęty zwiedzaniem wyspy, nie udało się tego sprawdzić. Widok z tarasu na ocean jest tu dosłownie jak z pocztówki, a poranki z kawą przy szumie fal to czysta przyjemność. To idealna baza wypadowa do zwiedzania północnej części wyspy. Spokojna, autentyczna i w rozsądnej cenie. Jeśli szukacie noclegu z klimatem, to miejsce naprawdę warto rozważyć. Przed dotarciem na Mahe nie spodziewaliśmy się wiele. W internecie można często przeczytać, że to najsłabsza z seszelskich wysp. Większa, bardziej zabudowana i mniej rajska niż Praslin czy La Digue. My się z tym nie zgadzamy. Mahe nie jest gorsza, jest po prostu inna. Dzięki swoim rozmiarom Mahe potrafi zaskoczyć różnorodnością. Dzikie plaże, góry, dżungle i odrobina miejskiego klimatu w Wiktorii. Dla nas to idealne miejsce, żeby zakończyć podróż po Seszelach i pożegnać się z wyspami w naprawdę pięknym stylu. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!